Hej siemanko, witam Cię bardzo serdecznie. Pewnie zastanawiasz się, co to jest za filmik, co to jest za wstęp. Ano już Ci tłumaczę, tak więc usiądź wygodnie i posłuchaj. Jeśli śledzisz mój kanał, jeśli oglądasz odcinki, które robię, to pewnie wiesz, że jestem bardzo pozytywnie nastawionym do życia chłopakiem i chciałbym ten swój pozytywizm przelać również na Ciebie, żebyś Ty również czerpał same korzyści ze swojego życia, żebyś umiał cieszyć się tym, co daje życie i po prostu był zajebiście szczęśliwym człowiekiem. Ja jestem, wiem, że Ty też możesz być. Dużo razy wspominałem właśnie o pozytywnym myśleniu, o dążeniu do sukcesu, o byciu po prostu naprawdę spoko, spoko człowiekiem. I to będzie taka nowa seria na kanale, to będzie taka seria właśnie takich vlogów prowadzonych przeze mnie, w których w każdym vlogu będzie to inny temat. Już mam temat na pierwszy vlog, już za tydzień się to pojawi, będzie to vlog na temat sukcesu, na temat co to jest sukces i ogólnie na temat sukcesu właśnie. Jeśli chodzi o czas pojawiania się tych vlogów, postaram się, aby regularnie to się pojawiało co tydzień, w poniedziałki właśnie tak jak dzisiaj. Jeśli myślisz, że nic nie da się zrobić z twoim życiem, że najlepiej jest iść do szkoły albo do pracy, przyjść z pracy, już nie myśleć w ogóle, wyłączyć się, nic nie robić ze swoim życiem, to jesteś w błędzie, a ja Ci powiem dlaczego, ja Ci powiem, co możesz zmienić i pokażę Ci, jak fajnie możesz wyciągnąć swoje marzenia, które masz w sobie od bardzo wielu lat, jak je wyciągnąć, jak je wypromować, żeby one ujrzały światło dzienne, żeby one stały się realne. Ja Ci w tym pomogę. I jeśli myślisz, że wszystko wiesz, że jesteś najmądrzejszy po prostu, że nie musisz słuchać takich pierdół ode mnie, uwierz mi, jesteś w błędzie. Jesteś w błędzie, bo powinieneś, bo jestem pewien, że z 80%, no jak nie więcej naprawdę ludzi, niestety, ale no nie radzi sobie, nie radzi sobie. Są dane, które potwierdzają, że na przykład w moim wieku, czyli 20 około 4 lata, a nawet młodsi ludzie, każdy z nas chce osiągnąć sukces w życiu. Niestety udaje się to tylko 5%, no 5% ludzi, czyli na przykład weźmy 100 ludzi takich jak ja, 100 ludzi podobnych do mnie, postawmy ich koło siebie i tylko 5 z nas osiągnie sukces, tylko jedna będzie bardzo bogata. Dlaczego tak się dzieje?
No to opowiem właśnie na tych vlogach. Opowiem Ci, jak być tą jedną osobą, jak być w tych 5% ludzi, którzy osiągną sukces. Nie powiem Ci, jak dokładnie osiągnąć sukces, żeby co robić, poszczególne kroki, ale przygotuję Cię mentalnie, bo bardzo wiele zależy od tego, jak myślimy, o czym myślimy i tak dalej. Ale to już za bardzo wchodzę na te tematy, które chciałbym poruszyć właśnie we vlogach, tak więc to jest taki początkujący vlog, w którym chciałbym właśnie powiedzieć, że taka seria będzie, tak więc przygotujcie się na ciepłą dawkę pozytywnej energii co tydzień, tak więc dzięki i do zobaczenia.